Audacity to edytor i rejestrator audio dla Windows i innych systemów operacyjnych. Audacity umożliwia użytkownikom nagrywanie dźwięku na żywo, a także importowanie i edycję ścieżek audio. Użytkownicy o wyższym poziomie kompetencji będą mogli łatwo łączyć pliki dźwiękowe i dodawać efekty cyfrowe. Najpierw przejdź na stronę Audacity i zainstaluj program. W górnym panelu znajdziesz wszystkie najważniejsze przyciski. Na pewno zauważysz typowe przyciski sterujące. Play, czyli odtwarzanie, Record, czyli nagrywanie, Pause, chwilowe zatrzymanie, Stop, zatrzymanie odtwarzania i nagrywania. Jeżeli chcesz edytować fragment nagrania, zaznacz go. Klikając przycisk Edit, możesz wybrać opcje wytnij, usuń, kopiuj, wklej i tym podobne. Bardziej zaawansowane działania znajdziesz w zakładce Efekty. Gdy nagranie jest gotowe, kliknij Eksport i wybierz, w jakim formacie chcesz zapisać plik. Najczęściej będzie to M P trzy. Następnie kliknij Save, dodaj tytuł i zapisz w wybranym folderze. Audacity można wykorzystać do ćwiczenia wielu kompetencji językowych. Słuchanie. Nauczyciele mogą tworzyć własne pliki audio i odtwarzać je w klasie. Mogą też stworzyć własną bibliotekę podcastów o różnym stopniu zaawansowania. Audacity można wykorzystać jako edytor audio. Wystarczy importować nagranie i skorzystać z dostępnych funkcji edycji. Dla uczniów słabiej znających język nauczyciele mogą dodawać etykiety tekstowe ze wskazówkami lub tworzyć napisy.
Nauczyciele mogą zachęcać uczniów do używania Audacity do nagrywania własnych prac, takich jak prezentacje, monologi czy dialogi, w celu poprawy ich wypowiedzi ustnych. Można również rozwijać zakres słownictwa, tworząc arkusze ćwiczeń do prezentowanych materiałów audio. Audacity umożliwia prostą obróbkę dźwięku i tworzenie dobrej jakości materiałów audio. Aby korzystać z Audacity, postępuj zgodnie z następującymi krokami. jeden. Importuj pliki audio do programu lub nagraj własny. dwa. Edytuj nagranie. Możesz dodawać, usuwać i kopiować fragmenty nagrania. trzy. Na koniec eksportuj nagranie i zapisz plik roboczy.